Wszelki handel organami. Z tego punktu widzenia bardzo ważne jest bezpieczeństwo osób, których to dotyczy. Dziękuję. Teraz pani Łukacijewska.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Cieszę się, że kwestia dawstwa i transplantacji organów jest jednym z priorytetów prezydencji hiszpańskiej, gdyż można powiedzieć, jest to temat życia i śmierci. <clears throat> Pomimo że co roku zwiększa się ilość przeszczepów, to liczba oczekujących na przeszczep nie maleje. I mimo wzrastającej świadomości społecznej zauważalna jest ogromna dysproporcja pomiędzy krajami członkowskimi w obszarze dawstwa i transplantologii. Dlatego też oprócz stworzenia europejskiego modelu dawstwa i przeszczepu, gdzie wykorzystane zostaną najlepsze praktyki, najlepsze rozwiązania, bardzo ważna jest społeczna świadomość i akceptacja. Dlatego też cieszę się, że wzorcem dla proponowanych rozwiązań jest Hiszpania, która osiąga najlepsze efekty, zarówno jeżeli chodzi o ilość dawców i wykonanych przeszczepów, jak również jeśli chodzi o uzyskanie ogromnego społecznego poparcia dla idei transplantologii i dawstwa organów. Dziękuję bardzo.
Herzlichen Dank. Nächster
Dziękuję bardzo. Pan Kotysz.